Tu nasz nowy olej. Taki kot. Mamy 6 takich baniek. Nowy. Zachowuje się tak, no trochę gęstszy niż woda. Auto przed całą procedurą zostało wypoziomowane w garażu. Po to, żeby dobrze spłynął olej ze skrzyni i żeby ją potem dobrze napełnić. Zestaw potrzebny do wymiany oleju w skrzyni.
Multitronic.
Multitronic, tak jest. No wiadomo, klucz nasadkowy, Torx 60. No i tak, ta rurka, którą już wyciągnęliśmy, ma taki numer seryjny. Trzy śruby, które będą potrzebne do przykręcenia filtra oleju. Taki numer. Te uszczelki są do czego?
Na rurki, które będą wchodziły do filtra oleju. Tutaj.
Czyli gdzieś tu będziemy badać, jak wyciągniemy stary. I on ma, tu ma numer seryjny. Widać czy nie widać? Chyba widać. No i oczywiście nowa śruba do zakręcenia po wymianie oleju, która tu pasuje. Pasuje.
To już?
Tak.
No, po łokciach poleci.
Zawsze leci. Powinno się w rękawiczkach to w sumie robić. No, brązowy jest.
On nie jest taki zły.
Ale ma zapach, to chyba nie jest dobrze.
No, musi mieć jakiś zapach.
Taki spalenizny trochę.
To już tego nie musisz filmować. Tam trzeba będzie wyciągnąć jeszcze tą rurkę taką, która ustala poziom oleju. Ale trochę niech pozlatuje, bo to nie będzie się tam grzebał.
To już po wyciągnięciu plastikowego korka, zaślepki, jak to się nazywa?
No i no, taka tulejka ustalająca poziom oleju w skrzyni.
Fachowo. Główne chluśnięcie już było, nie nagraliśmy.
A tulejka, nowa tulejka wygląda tak.
Już jest sztywna Dobra.
Coś tam widać. Coś to już?
Tak.
No, po łokciach poleci.
Zawsze leci. Powinno się w rękawiczkach to w sumie robić. No, brązowy jest.
On nie jest taki zły.
Ale ma zapach, to chyba nie jest dobrze.
No, musi mieć jakiś zapach.
Taki spalenizny trochę.
To już tego nie musisz filmować. Tam trzeba będzie wyciągnąć jeszcze tą rurkę taką, która ustala poziom oleju. Ale trochę niech pozlatuje, bo to nie będzie się tam grzebał.
To już po wyciągnięciu plastikowego korka, zaślepki, jak to się nazywa?
No i no, taka tulejka ustalająca poziom oleju w skrzyni.
Fachowo. Główne chluśnięcie już było, nie nagraliśmy.
A tulejka, nowa tulejka wygląda tak.
Już jest sztywna. Dobra.
Coś tam widać.
W wiadrze olej wygląda na bardzo ciemny. W słońcu się nic raczej nie zobaczy, no ale jest bardzo ciemny, nie prześwituje nic. Może tak będzie najlepiej. Na któryś najczystszy paluch. Na paluchu nie wygląda źle. Nawet jak, no dziwne, jasnie. Przelejemy stary olej, żeby zobaczyć, ile go było. Dobra, czekaj. Przytrzymam trochę. Leć. Tutaj weź, jak wleję, jak to wygląda.
Kolor syropu klonowego. Zapach niekoniecznie.
No ale tu może 4, nie?
No jak chcesz dokładnie zmierzyć to. I tak całe nie wejdzie. Jest 4? Jest 4. Drugą bańkę.
No tu nie ma z podziałki.
Nie ma podziałki?
No.
No to dawaj do tego. Tam coś jest czy nie? No, dosłownie troszkę. To do tego. 3 litry tu jest. Już chyba wejdzie, nie? Nie sądzę, żeby było więcej.
Nie, coś ty.
Może być raczej mniej tylko.
Weź tutaj.
Dawaj. No, tu z dna ciemniejsze. Spłynęło jakieś dziadostwo. A weź podnieść wyżej, żeby było widać, co leci. No, wydaje się, że tu jest jeszcze ciemniejsze z dna. Tak to wygląda na białym tle. Dobra, wszystko. Ile?
Trochę ponad 2 litry.
Trochę ponad 2. W sumie 6 i nie wiem, 0,2 może.
Czy od góry tam dostanę, czy nie, żeby założyć klucz. I tam jest gdzieś ta śruba. Na obudowie, nie? Tam te rurki przychodzą.
Świeć tam jeszcze na chwilę. Tu jest góra filtra. No, nawet lepiej tak widać dla nas. Tu jest jedna śruba. I tam gdzieś
No jedna, co te rurki trzyma i trzy, którymi jest filtr przykręcony.
filtr przykręcony. No, teraz to fajnie widać.
I trzeba, no.
Trochę gimnastyki, żeby się tam dostać.
Ale żeby filtr wyjąć, to trzeba odkręcić najpierw tą śrubę, co rurki trzyma 13 i na górze jest druga, na górze skrzyni śrubami.
Trzynastką.
Trzeba wyjąć rurki, a potem filtr.
No dobra, to co, działamy.
Śruby odkręcone od przewodów olejowych. Ta z dostępem z tej strony 13. Ta głębiej to była 10. Odkręcone, odchylone. Bez większych problemów, trochę gimnastyki, ale poszło. Niestety ta przedłużka nie zdała egzaminu. Śruby były dokręcone ze zbyt dużym momentem. No i widać, jaki jest efekt. Na szczęście dało się to zrobić na sztywno, takim czymś, taką przedłużką dosyć długą. Ile to będzie? Z pół metra. I spokojnie da radę. Nie trzeba nic giętkiego tam wsadzać. No i tak, data produkcji filtra, który był w samochodzie. Marzec 2012.
Auto z marca 2012.
Auto też z marca 2012. W książce wpisy, że były wymiany oleju w skrzyni biegów. Powinny już być 3. Wychodzi na to, że przynajmniej filtr nie był wymieniony nigdy. Założymy sobie nowy. Mamy datę produkcji, no już z zeszłego roku, sierpień 18.
Sierpień 18. A wymieniane będzie we wrześniu 19.
Dokładnie. Tyle, działamy dalej. I nasz wlew już mamy zamocowany. Tak to wygląda od góry. Trzeba było sobie tam przepuścić ten przewód do miejsca, gdzie spuszczany był olej. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z drugiej strony. Trochę gimnastyki. Może żeby nie pod światło. O. I tam sobie idzie wcześniej pokazanego miejsca z silnika tutaj. Spusty poskręcane. Wszystko można samemu zrobić. Trochę zabawy. Tak to tu jest skręcone elegancko. Zaraz dokręcimy ostatnią śrubę u góry przy filtrze, bo już mamy filtr nowy założony. 3 torksy przykręcone, 13 przykręcona, została dziesiątka. Dokręcimy ją, żeby już mieć z głowy górę zmontowaną i będziemy lać olej.
Nalewanie oleju od spodu.
No. Przelatuje bardzo powoli, bo przez tą rurkę chyba na dole.
No dopiero teraz wchodzi.
Tego filtra się tu nie dało wyciągnąć u góry? To się będziemy tak bawić i bawić 3 godziny. Chyba ten filtr blokuje, wiesz?
Który filtr?
No ten w tym czarnym lejku.
A, nie, tu ciśnienie chyba musi być. A masz dużo olejów?
Nie, mało.
No to lej.
Dobrze jest wszystko?
Tak.
Dotarło już do skrzyni?
Tak.